Zmiana mety. Jedno branie w tamtej. Zobaczymy, czy tu coś słychać. Jeśli ja to w ogóle zjadę na tych trzy i pół metrach do dna przy tym uciągu, przy uciągu na dwugramowej główce. A raczej to będzie niemożliwe. Siedzi. Zobaczcie, w pierwszym rzucie. Ale numer. Nie za duża rybka. Już taka fajna, bo hamulec mam dowalony. Z tej strony tu mniejszy nurt. Ja zgaszę Sewro. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Klenior. O, aż powiem wam, że ładna klucha. Ładna klucha. O, piękny. Piękny kleń. A już się martwiłem, że na zero ten wypad będzie. No słuchajcie, fajna, gruba klucha. Gruba klucha. Wymykaj klenie do wody. Najgorzej, że mnie z kotwicy ściągnęło, jak go wypinałem. No i muszę się jeszcze raz przestawić.